Siemanko, tutaj Ultime, a przed wami gra pod tytułem Slender. Jest to drugi odcinek naszej serii, który dzisiaj ja poprowadzę. Więc zaczynajmy. Start game. Przed nami będzie króciutkie intro, które przedstawia mroczny klimat tej gry, wprowadza nas do niego i przygotowywuje. Tak jest. Slender. Gra polega na znalezieniu 8 kartek. I przy każdej kolejnej jest coraz trudniej, gdyż ściga nas koleś, który, nie wiem, chyba uciekł z wariatkowa. Załóżmy, że tak, że uciekł z wariatkowa i nas poszukuje, bo mu kradniemy kartki w lesie. Będziemy trzymać się jak na razie tej ścieżki, gdyż nie znam tej gry. Nie wiem za bardzo, gdzie mam się kierować. Widzimy takie duże drzewo pośrodku drogi. Czyżby była na nim karteczka? Sprawdźmy to. A, jest, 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 jest. No, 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 no! Mamy pierwszą. Idziemy tutaj. Gania nas ktoś? Chyba jeszcze nie. Chyba jest za wcześnie. Te dźwięki są dość dziwne. Idziemy tu, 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 tu. O, widzę jakieś auto. O, co jest, co jest, co jest, co jest? Jest druga. Nie, nie zostawię cię. <laughs> Dobra, spadamy stąd, bo coś czuję. Czyjś oddech na moich plecach.
O! Gdzieś jest łysy pedofil! Nie, nie tu! No, ciśnienie trochę podskakuje, nie powiem. Za szybko znalazłem te dwie kartki i teraz się uparł na mnie. I zgubiłem się w lesie. Mamy jakąś siatkę, jakieś ogrodzenie. Myślę, że będziemy się trzymać niego, a znajdziemy jakieś ciekawe miejsca. Kurczę, on gdzieś za nami ciągle kroczy, bo co chwila mi tutaj trzeszczy ekran. A to nie jest dobry znak. Na pewno gdzieś tu za nami jest. No, na razie nie ma go. Kurczę, żeby nie znalazł się nagle przed. Dobra, trzeba się stąd wynosić, bo przy tej siatce to widzę, że nic nie znajdę. Dobrze, ruszamy, ruszamy w łowy. O, widziałem go! Jego marny ryj! Czy ja to już nie byłem? Byłem przy tym aucie. Dobrze, ale wiemy, gdzie jesteśmy. Spadamy stąd, spadamy. No, tętno mam jakieś... Czy tam puls 160, nie, 220 na 200 bez kitu. Chociaż na razie jak mnie nie ściga, to się trochę uspokoiłem i opanowałem. Ale to jest taka duża mgła, że bez kitu nic nie widzę praktycznie. O, coś nowego. Tutaj to jeszcze chyba nie byliśmy. O kurczę! Widziałem go! Kurczę, jakim cudem znowu jestem tutaj? Przeszedłem prosto. Chyba nie da mi spokoju. Musimy znaleźć trzecią kartkę. Niestety nie wiem, gdzie iść. I tutaj to duże drzewo. Kurczę, no. Przez niego tak się zamotałem, że nie wiem, gdzie mam iść.
Znowu trzeszczy. O kurczę, jest, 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 widzę, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Idziemy w las. Kurczę. Mam nadzieję, że się odczepi ode mnie, nie ma go za mną. No, kurczę, znowu jest przy mnie! Jaki szybki skubaniec. Za każdym razem od innej strony. Raz jest za mną, raz gdzieś obok mnie. Jesteśmy w samiuśkim środku lasu i coś czuję, że tutaj nic nie znajdziemy. Chociaż nie wiadomo, jak to będzie. O, jest jakiś budynek. Tutaj jeszcze nie byłem. Próbujemy go obejść, a jeżeli nie obejdziemy go i nic nie znajdziemy, to szukamy w środku. Nie ma, nie ma. Nie chcę, żeby mi tutaj zaszedł, bo jednak mam dwie karteczki i się wkurzył na mnie troszkę. W porządku, myślę, że musimy zwiedzić środek, bo na dworzu to coś czuję, że by było za łatwo z tymi kartkami. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Spadamy stąd, spadamy, spadamy, spadamy. Dziwnie się czuję, łażąc po tym budynku. Nie ma, nie ma. Co jest? Jeszcze tutaj nie sprawdzałem. Dobrze, mamy wykręt w tą stronę. Tu jest wyjście. Przynajmniej się wydawało mi. Przewalone krzesło. Chyba z tego domu to jednak się wynosimy, bo Nie znajdę tu nic. Spadam stąd, bo źle to się dla mnie skończy. Źle, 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 bardzo niedobrze, źle, źle, źle. Fuj, fuj, fuj. Wynosimy się stąd, nie ma dla nas kartki w domu. Nie ma i już. Co tu tak ciemno? Tylko środek nocy. Dobra, przyspieszymy, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dajesz po tym lesie, ale jak się ciemno zrobiło, masakra. Chyba nas zgubił, bo nic się nie dzieje od pewnego czasu. Na dodatek ja nie mogę znaleźć żadnej konkretnej drogi, bo jest tak ciemno, tak ciemno, że to masakra. Chyba że w tych latarkach się kończą baterie, ale nie, nie sądzę. Gdzie by tu pójść? Gdzie by tu pójść? Dobra, idziemy powiedzmy tutaj, chociaż nawet nie wiem, gdzie idę, bo tak jest ciemno. Spróbuję pokierować się tymi drzewami. Tu jest chyba jakaś ścieżka. Tak, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Czekajcie, czekajcie, obejrzymy się dookoła, bo... Tak, chyba tu pójdziemy. Tu, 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 tu. Tylko jak widzicie, nic nie widać. Zupełnie nic. Zerowa widoczność. Coś tutaj widziałem. Jest jakiś tunel. Tunel. Wchodzimy do tunelu. Oczywiście, że wchodzimy. Jest karteczka, proszę państwa. Jest karteczka trzecia chyba, bodajże trzecia, trzecia? Trzecia? No bierz ją, bierz ją. Jest trzecia. Ale super. Już prawie połowa. Tylko mogło być trochę jaśniej, bo bez kitu popuszczę zaraz. Nie, aż tak źle nie jest. Ale nie mam pojęcia, gdzie się poruszam, nie wiem, gdzie idę. Jeżeli miałbym jakąś kartkę na drzewie, nawet bym jej nie zauważył w tych ciemnościach.
Gdzie ja się poruszam? W jakim kierunku idę? Za dużo drzew. Bardzo dużo drzew. Bardzo, bardzo dużo drzew. I w sumie nic więcej. Nawet Slender się od nas odpytolił. O, trzeszczał, trzeszczał, gdzieś jest. Pokaż buzię. Uśmiech do kamery. Dobra, niby nas śledzi, ale... O kurczę. Gdzie on jest? Nie! Nie! Dorwał nas. 3 kartki zebrane. Niesamowite emocje. No nic, to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zachęcam do komentowania naszych filmików, dawania łapek w górę i co najważniejsze, subskrybowania nas. Jeżeli obejrzeliście to do końca, to dziękuję. Pozdrawiam was, Ultime. Cześć.